Witam moi drodzy, przychodzę dzisiaj z rozkładem, yy, znaczy odpowiedź tak lub nie, bo pytacie już o nią, a dawno nie było. Jeszcze tylko powiem, że dzisiaj na moim kanale ukazał się film Perspektywy na lipiec, czyli jeżeli jesteście ciekawi, jak te perspektywy na lipiec będą wyglądały, to serdecznie Was zapraszam do obejrzenia. Moi drodzy, powiedzcie w głowie pytanie, które chcecie nadać kartą i dopiero wtedy wybierzcie albo zachwyt, albo wieżę. Jedyneczka, zachwyt. Proszę, wybraliście zachwyt. Patrzymy, co w tym zachwycie jest do powiedzenia dla Was. To jest na tydzień. Pamiętajcie, że to jest na tydzień, więc nie jest to jakieś długofalowe, mimo że nieraz takie się pokazują odpowiedzi dość yy, takie stałe, ale tu widzę, że nie. Czwórka ognia i szóstka powietrza, czyli tak naprawdę odpowiedź na najbliższy tydzień jest tak. Macie odpowiedź tak przy czwórce ognia. Natomiast zobaczmy, co mówi karta uzupełniająca, czyli szóstka powietrza. Szóstka powietrza mówi o tym, że, że sytuacja i sprawy związane z Twoją sytuacją mogą y, iść w dobrym kierunku. Czyli możesz zobaczyć, że na przykład coś się zmienia ku lepszemu, albo że są lepsze perspektywy, że coś zaczyna fajnie wyglądać. Generalnie ten tydzień może Ci pokazać jakąś taką nawet i nadzieję, tak? Możesz taką zobaczyć nadzieję, że jednak może jeszcze być dobrze, albo że może się wszystko jeszcze jak gdyby ułożyć tak, jak Ty tego chcesz, działając w tej sprawie. Natomiast też Wam powiem jedno, jeżeli tutaj prosiliście górę o coś w Waszym temacie, czyli takie wiecie, żeby Was y, wsparła, żeby Wam dała znaki, żeby y, gdzieś tam pożaliliście się, tak, że, że nie umiecie na przykład wyjść z tej sytuacji, to tutaj szóstka powietrza właśnie jest kartą y, pomocnej dłoni z góry. Czyli być może nie w tym tygodniu jeszcze, że tak powiem, y, dotrze do Was ta pomoc, ale już, że tak powiem, widać, że góra coś w Waszej sprawie robić będzie. Szóstka powietrza. Oczywiście pamiętajcie, że będzie robić w sprawie, kiedy to nie jest niemoralne, nieetyczne i nie wpływa negatywnie na innych ludzi, no bo w takich sprawach na pewno nie dostaniecie poparcia odgórnego. Natomiast, natomiast w każdej innej większości procentowej te wsparcie będzie, tak? Jest też tutaj powiedziane, że góra Ciebie słyszy i góra widzi, co się w Twoim życiu dzieje. Pamiętajcie o tym, że nawet jeżeli nie, nie mówicie nic górze, to ona i tak wszystko widzi. Oczywiście zawsze fajnie mieć kontakt z górą, tak? Po to macie anioła stróża, po to macie opiekuna duchowego, z Panem Bogiem możecie porozmawiać. Więc generalnie yy, Bardzo istotna w naszym życiu jest komunikacja z górą. Niektórzy z tego korzystają, niektórzy nie. Natomiast mam wrażenie, że tutaj yy, macie zwróconą na to uwagę, że jeżeli nie macie kontaktu z górą, nigdy nie praktykowaliście rozmów i wysyłania próśb, to góra przypomina się, że jest. Tutaj macie taką informację. Yy, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Znaczy ogólnie jakiś progres w waszym, yy, w waszym zagadnieniu, w waszej sprawie tutaj. Coś idzie do przodu, widzisz lepsze perspektywy, jest światełko w tunelu, widzisz nadzieję jakąś. Tutaj coś takiego w tym tygodniu się zadzieje, gdzie rzeczywiście nawet jeżeli chciałeś, chciałaś zrezygnować z tego tematu, odejść od tej sprawy, to w tym tygodniu możesz dostrzec, że aha, szanse są. Aha, tutaj jest jakiś, jakaś y, możliwość poprawy. W taki sposób jest to, moi drodzy, pokazane dla jedynki. Teraz dwójka, most. Wieża, jaki most? Wieża, co ja tu most widziałam? Yy, siódemka ziemi i marzyciel. Pamiętajcie, że to na siedem dni jest. Wiecie, jaką macie odpowiedź? Że w tym tygodniu może nie być albo czasu, ani moż-, albo możliwości, albo przestrzeni na to, żeby zająć się waszą sprawą. Czyli może być tak, że w wasze życie wejdą inne rzeczy, które trzeba będzie przez siedem dni załatwiać, ważniejsze, bardziej priorytetowe, albo po prostu okoliczności zdarzenia w taki sposób się ułożą, że nie bardzo będzie jak działać w twojej sprawie. Czyli tutaj nawet jakby była odpowiedź tak czy nie, to możesz nie, nie móc zadziałać. Wiecie, o co chodzi? Natomiast jeżeli miałabym powiedzieć, czy tak, czy nie, no to na ten tydzień jest nie. Karta Marzyciela mówi też o tym, żebyś zwrócił uwagę na inne rzeczy w swoim życiu, czyli być może są inne rozwiązania, inny kierunek możesz obrać, albo inne narzędzia do twojego działania. Natomiast niektórzy tak szczerze czuję, że powinni znaleźć sobie inną sprawę, która ich y, uwagę, że tak powiem, skradnie. Czyli to jest y, nie konkretnie, nie bezpośrednio, ale powiedzenie, że nie dla wszystkich ten temat, o który pytacie, jest dobry. Ale nie, nie tyczy się to Was wszystkich, spokojnie. To się tyczy tylko niektórych i mam wrażenie, że te osoby doskonale będą wiedziały, że one akurat powinny już zrezygnować z tego tematu. To się czuje, moi drodzy, intuicyjnie. Zawsze w głębi czujemy, czy coś jest dla nas dobre, czy nie. Tylko te nasze wierzchnie strony warstwy po prostu się tego trzymają z różnych względów. A to lęk, a to brak y, przy, przygotowania, żeby iść w nowe. Wiecie, znane zawsze jest dla nas lepsze niż nieznane y, z naszego punktu widzenia, bo wcale tak nie jest. Jeżeli znane jest toksyczne, to trzeba jak gdyby jak najszybciej stamtąd wychodzić. A często jest tak, że ludzie siedzą przy tym znanym, Mimo że jest toksyczne, jest w ogóle obciążające, a nowe byłoby lekkie i perspektywistyczne. No, tak jak mówię, moim zdaniem większość ludzi zmian nie lubi. Większość, nie mówię wszyscy, ale większość ludzi zmian nie lubi. Więc generalnie rzecz ujmując, yy, z tego powodu też ludzie mogą trwać przy niefajnych sytuacjach. Natomiast dla osób, które tu nie, ba- nie będą miały takiej radykalnej odpowiedzi, że to nie jest dla Ciebie temat w ogóle, to Wy macie na ten moment to, co powiedziałam na początku, że w tym tygodniu nie bardzo będziesz mógł zadziałać, bo albo w Twoim życiu wejdą rzeczy ważniejsze, że trzeba będzie się nimi zająć, albo po prostu okoliczności zdarzenia, mimo że jeszcze tak to nie wygląda, to w przeciągu tygodnia tak się zadzieje, że okoliczności i zdarzenia jakoś Ci to uniemożliwią. I tu jest wtedy powiedziane, zajmij się innymi sprawami w tym tygodniu. Zajmij się innymi sferami swojego życia, inną sprawą, innymi rzeczami, może otwórz się na coś nowego. I wtedy nie ma konkretnej informacji, że macie odejść od tematu, tylko ten tydzień nie jest dobry na działanie, bo może Ci się po prostu nie, udzia- nie udać przebić z Twoim działaniem, bo taka energia. Dobrze, moi drodzy, dwie odpowiedzi mamy omówione. Zapraszam Was też na ten wcześniejszy filmik Perspektywy na lipiec. No i co? Mój adres do korespondencji oliana siedem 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 małpa w p kropka p l. Życzę Wam miłej soboty. Pozdrawiam.